Ale pachnie grzybami to.
Końcówka kwietnia. Końcówka kwietnia, jeszcze boczniaczki. Trochę przysuszone, ale są. Gdzie? Pokaż palcem, bo... No, bierzemy, ściągamy. Nie no, zapach fajny. Boczniaczek jak byk. Dobra, zbieramy. Zbieramy, moi drodzy. Będą do, do żurku świątecznego. Nie ma opcji, dawaj, zbieraj. Wszystkie bierzemy. Także taka niespodzianka świąteczna, daj do kieszeni tu. I lecimy. Lecimy. No piękne znalezisko. Ja się jeszcze nie spodziewałem, że boczniaki znajdę w tym sezonie. Ale, ale to są góry, tu jest troszkę inaczej. Pozdrawiam.